Partnerem odcinka jest firma ProEV, razem z którą oswajamy elektromobilność. A niższe ceny za ładowanie załatwił mi EV Klub Polska, do którego należę od samego początku.
Tak w ogóle to właśnie takie miasta jak Wrocław i podobne, gdzie w korku prędkość przemieszczania się jest niższa niż dla pieszych, to w ogóle powinno być, elektromobilność to jest w ogóle wielką, wielką szansą. Przecież te samochody, które tutaj stoją, te przede mną, te za mną, kopcą tymi spalinami, ale się nie przemieszczają, więc nawet to spalanie tych paliw kopalnych nie przekłada się na nic oprócz ciepła. No, jest im ciepło w tym aucie. Mi też jest ciepło, bo mam ogrzewanie włączone. Z baterii pobiera stosunkowo niewiele, więc nie narzekam, ale no, to jest właśnie dla takich sytuacji jak centrum Wrocławia, gdzie no, po prostu korek, auta elektryczne są bardzo dobrym rozwiązaniem. I mniejsze, takie właśnie nie jakieś ogromne samochody, tylko stosunkowo nieduże samochody z niewielkimi bateriami, które wystarczą na tą codzienną komunikację, czy to w ogóle w mieście, czy w miejscowości okolicznych do Wrocławia, czy jak to tam sobie nazwiemy, to w zupełności takie mniejsze auta by wystarczały, a tutaj widzę, że tych aut przybywa, no bo kiedyś takich korków nie było. No tutaj porobili co prawda pasy dla rowerów osobne, zagęścili to troszeczkę, no ale tak, Wrocław powinien stawiać na rozwój samochodów elektrycznych, stawiać słupki do ładowania. Tutaj stoją samochody, parkują, niewykorzystany potencjał jest, bo można by było po prostu poprowadzić im możliwość ładowania i wtedy wymieniając te rozwiązania, dając szansę na to, żeby więcej aut elektrycznych mogło tu parkować, byłoby na pewno korzystne dla całego tego miasta. Chociaż też muszę przyznać, że Wrocław ma taką dobrą politykę, bo na przykład wyznacza w centrum, można znaleźć sporo miejsc do parkowania tylko dla samochodów elektrycznych, więc już tutaj coś w tym drgnęło, jest jakieś myślenie takie w tym kierunku. No ale niestety no, to jest jeszcze kropla w morzu wszystko. No, musimy jeszcze dużo czasu musi upłynąć, żeby te rozwiązania się upowszechniły, żeby ludzie się przekonali do aut elektrycznych, no bo póki się nie przekonają, to dalej będą pakować się do tych spalinowych, dalej będą kopcić, dalej będą zatruwać ludziom atmosferę.
No a myślę, że z czasem to się zmieni. No, ja powiem tak, ja troszkę zazdroszczę zawsze tym, którzy stoją za mną w korku, bo auto elektryczne niczego nie emituje i nawet jeżeli trzeba je tam naładować prądem, jak to mówią, z węgla, chociaż to też nie jest prawda, tu odsyłam do innego mojego filmu na ten temat, to i tak jest to korzystniejsze dla środowiska i dla tej ogólnej miejskiej przestrzeni.
Zachęcam do komentowania i łapkowania tego filmu oraz subskrybowania mojego kanału, także z dzwoneczkiem.